Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj będziemy robić domowe lody karmelowo-kokosowe, tylko że bez mleka i bez maszyny, czyli tutaj w ogóle nie będzie nabiału. A jeżeli ktoś jest uczulony na mleko krowie, no to te lody są bezpieczne. Także zapraszam do oglądania. Zaczynamy od prażenia kokosa. Wszystkie proporcje podam w opisie. Ja tutaj robię tak naprawdę na 3 lody, bo to tylko dla mnie, więc tutaj nie ma sensu, żebym robił tego bardzo dużo. Natomiast no, jeżeli chcecie robić więcej, no to możecie zwielokrotnić te proporcje. I tak, to jest jak prażymy kokosa, to jest ważne, to jest brązowy cukier. Jak prażymy kokosa? W 150 stopniach i to trzeba sprawdzać, bo to moment i on już jest, on ma mieć taki bursztynowy kolor i wtedy jest dobry. Te lody to będą lody kokosowo-karmelowe albo kokosowe z karmelem, dlatego tutaj nie mamy problemu z kolorem. Gdybyśmy chcieli, żeby to był taki śnieżno-biały kolor kokosowy, no to tutaj, o, i to co teraz daję, to jest xanthan gum. To brzmi bardzo strasznie, natomiast co to jest? To są po prostu, to jest cukier, który był sfermentowany przez bakterię ksantan. Trzeba sobie wpisać w Google, czy to jest szkodliwe, czy to nie jest szkodliwe. Jeżeli nie chcecie tego używać, to łyżeczka mąki kukurydzianej i efekt będzie bardzo podobny. Ja wcześniej robiłem wideo i to były właśnie z mąką kukurydzianą. Natomiast powiem tak, że z tą xanthan gum wychodzi lepiej, a szkodliwe to raczej nie jest. To jest bardzo taki popularny dodatek do, chyba we wszystkich lodach to teraz jest. To, co tutaj daję, to jest syrop z agawy. Nie musi być syrop z agawy, może być miód, może być syrop kukurydziany. I ponownie, ponieważ to mają być lody karmelowe, ten kolor mi odpowiada, bo one będą miały taki fajny karmelowy wygląd. Natomiast no, jeżeli mają to być śnieżno-białe, no to by musiał być jasny syrop z glukozy. Tak samo nie prażymy wtedy kokosa, żeby to było takie jasne. O, zobaczcie, tak ma właśnie wyglądać. Ja to robiłem w tej frytkownicy beztłuszczowej, czy w tym airfryerze.
Do tego idzie pół kubka, pół szklanki, to jest prawie to samo, wody i podgrzewamy. To nie ma się zagotować, ale ma się prawie zagotować. Cukier ma się rozpuścić, cały cukier się powinien rozpuścić. I to na razie wygląda tak bardzo, no, że to nie wyjdą takie może lody, bo to jest właśnie taki kokos. Natomiast dodamy jeszcze później śmietanę kokosową. To musi być śmietana kokosowa, czy też ten coconut cream, to zależy gdzie kupujecie. To nie może być mleko kokosowe, to trzeba zwrócić na to uwagę, no bo z mleka czy wyjdzie, no pewnie jakoś też wyjdzie, ale nie wyjdzie tak jak powinno. Także powinna być śmietana. I teraz mieszamy cały czas. Nie chcemy dopuścić do wrzenia. To nam tak ładnie gęstnieje. Tej xanthan gum, tej gumy dodajemy tylko 1/4 łyżeczki, akurat do tych proporcji, czyli to jest bardzo niewielka ilość, żeby nie dodawać za dużo tego. Natomiast już, o właśnie, coconut cream, tego nie podgrzewamy, po prostu do miski, czy też jakiegoś pojemnika i później wlejemy ten gorący właśnie cukier z resztą składników. Mąka kukurydziana ma być jedna łyżeczka. Można dać nawet półtorej łyżeczki. No i te lody wychodzą naprawdę, naprawdę super. Ja byłem zdziwiony, jak je zrobiłem pierwszy raz, bo one są no tak jak lody, normalne lody. I powiem, żebym jakbym nie wiedział, to bym nie powiedział, że to są lody nie na mleku. To raczej tak smakują, tak bardzo kremowo, tak, no oczywiście mamy tutaj ten prażony kokos, dlatego to nie są takie gładkie lody jak lody śmietankowe, no ale właśnie o to chodzi, żeby tutaj była jakaś struktura, bo lody nie muszą być takie nudne, tylko malinowe, śmietankowe, waniliowe i to wszystko. To po prostu lody można robić z przeróżnych składników. Ja jeszcze nie próbowałem, ale na przykład widziałem z wędzonego boczku lody pochodzące od znanego producenta lodów, właśnie taki ten przepis. Natomiast no, muszę spróbować, bo to mnie właśnie zaintrygowało. Każdy etap tutaj, o którym mówię, zresztą nie tylko w tym przepisie, w każdym przepisie staram się jak najbardziej uprościć, ale ja bym proponował nic nie pomijać. Także teraz wstawiamy do lodówki na minimum 6 godzin.
Jeżeli chcecie zrobić szybciej, można zrobić szybciej, oczywiście, jak tylko ostygnie. Natomiast no, jeżeli chcemy osiągnąć taki super smak, żeby to wszystkie nam przeszło, te smaki, żeby nam przeszły, żeby właśnie ten kokos, smak kokosu przeszedł do tego roztworu, znaczy mówię o tych wiórkach kokosowych, prażony kokos, no to proponuję poczekać. No i lepiej zrobić sobie, bo to moment się robi, zrobić sobie wieczorem, no i rano można, czy też już na drugi dzień w dowolnym czasie można te lody już robić. Zobaczcie, one tak ładnie zgęstniały. No to jest głównie właśnie ten xanthan gum, nie wiem jak po polsku to powiedzieć, guma ksantanowa. Ona jest, to jest właśnie dzięki temu. Jak byłaby mąka ziemniaczana, byłoby, nie ziemniaczana, przepraszam, mąka kukurydziana, efekt byłby bardzo podobny. To jak już uważacie, to już jest. Tylko że przy mące kukurydzianej proponowałbym tą mąkę troszkę dłużej pogotować, żeby nie było takiego posmaku tej mąki. Znaczy dłużej, no tak z kilka minut. Wlewamy teraz do woreczka. To jest bardzo ważne, żeby to poszło teraz właśnie do woreczka i ten woreczek na płasko położę w zamrażarce. Bo to nie jest jeszcze koniec. To jest dopiero... Chcemy zrobić tak dobre, jak z maszyny, z lodów. I to naprawdę wychodzą tak samo dobre. Ja zrobiłem poprzedni film o lodach. To właśnie porównałem kilka sposobów, jak zrobić lody. I też robiłem lody w maszynie i wyszły identycznie. Identycznie dobre, takie gładkie te lody. A ten sposób właśnie jest najprostszy. Co robi maszyna? Maszyna miesza cały czas i mrozi te lody. Ona nie zamrozi je do końca, ona tylko zamrozi do pewnego stopnia, a później przekładamy do pojemnika i dajemy do zamrażarki. Tutaj robimy bardzo podobnie, tylko że jest o jeden etap więcej. Zamiast w maszynie, albo tak jakby odwracamy te etapy. Teraz mrozimy te lody do takiego momentu, że tak jak takie lody z automatu, takie włoskie lody. I wtedy przekładamy je do takiego miksera, czy melaksera, to już. O widzicie, one są zamrożone, ale one nie są takie całkiem zamrożone, to nie są zamrożone na kamień. I teraz musimy je zblendować.
Teoretycznie można byłoby już jeść te lody, natomiast one nie mają dobrej struktury w tej chwili. One są tak po prostu zamrożone, natomiast tam w środku będą takie, no, mogą być takie kryształki lodu, dlatego musimy je teraz zmiksować i to właśnie emuluje maszynę, tylko że odwrotnej kolejności. Ja tutaj dodaję jeszcze karmel. Ten karmel, jest przepis na moim kanale na ten karmel właśnie, bardzo dobry. On jest dosyć taki mocno przypalony, taki na prawie gorzkawy, ale no to można po prostu krócej robić, jeżeli chcecie, i wtedy będzie taki bardziej delikatny i bardziej płynny. I teraz, jak miksujemy te lody, to pompuje się tak jakby to powietrze. O, widzicie. Czyli teraz tak na szybko robimy to, co robi maszyna. Tylko już z zamrożonych lodów. I efekt na końcu jest taki sam, bo maszyna, no może troszkę jest, maszyna ma troszkę bardziej taką strukturę tych lodów, bardziej mrozi, no ale nie szkodzi. Efekt i tak wychodzi taki sam. O, widzicie. To nie jest płyn, to są takie lody prawie zamrożone. Prawie takie jak z automatu, takie włoskie, jak kiedyś były w budkach zielonych. I to teraz idzie to na 4 godziny, około 4 godziny do zamrażarki. Oczywiście może być dłużej. Gdyby się okazało, że zamrożą się za mocno, no to wtedy trzeba dać na 15 minut do lodówki. Najlepiej do lodówki, żeby one się nie zaczęły topić na brzegach. I wtedy one się tak troszkę ocieplą. Ciągle to będzie minus tam ileś stopni, ale one już nie będą tak twarde na kamień. Ale po 4 godzinach będą idealne. To też zależy, jaką macie zamrażarkę. Moja mrozi do minus 22 stopnie. Jak macie minus 18, no to może być 5 godzin na przykład. Ja tutaj dodaję jeszcze sosu karmelowego, tak żeby ten wygląd był ładny, że to jest taki, bo ten mój karmel jest taki bardzo, jest bardzo taki twardy. To nie jest twardy, ale jest zbyt, zbyt twardy do tego, żeby właśnie taki ładny zrobić wygląd tych lodów. I do zamrażarki. I teraz to, co zrobiłem, coś strasznego, bo nie włączyłem sobie kamery, <laughs> kiedy wyciągnąłem te lody. Ale no, tak jak widzicie, wyglądają bardzo ładnie. To jest po 4 godzinach, są ładnie zamrożone. Struktura jest idealna tych lodów.
Tak jak można było kupić w cukierni. No, nie różnią się niczym. O, zobaczcie. Przepiękne. To mogę spokojnie powiedzieć, że to są jedne z najlepszych lodów, jakie zrobiłem. Słuchajcie, czas, żeby spróbować. Lody przepiękne wyszły. Jak smakują? Słuchajcie, jak lody z mlekiem. Tylko tyle, że mają smak kokosowy. Przepyszne. Także ja sobie idę jeść i zapraszam do subskrypcji.